Hej, nagrywam to mega spontanicznie. Robię sobie właśnie rewatch Squid Game i zauważyłem coś, co sprawiło, że moje oczy zrobiły, a moja buzia zrobiła wow. No więc chciałem wam na szybko pokazać, o co mi chodzi, bo to są takie rzeczy, które mi się mega ekscytuje. Wszyscy znamy muzykę, tą ikoniczną muzykę ze Squid Game, prawda? Sam początek pierwszego odcinka. Jest tam taka scena z bankomatem. Jak wielkie było moje zdziwienie, kiedy usłyszałem, że dźwięk odmowy w bankomacie to jest dokładnie ten sam dźwięk. Zobaczcie. Ok, więc otworzyłem sobie Reapera i teraz za jego pomocą zgramy sobie audio z Netflixa. No, okej. Dla mnie ten dźwięk brzmi tak samo, tylko przepuszczony przez filtry, żeby pasowało do sceny. To jest mniej więcej to. I jakby moim zdaniem ten dźwięk został zupełnie nieprzypadkowo wykorzystany w tym bankomacie i miał mieć dużą symbolikę. Porównajmy to z oryginałem jeszcze na chwilę. To jest praktycznie dokładnie to samo. To jest tonalnie praktycznie dokładnie to samo. Ja wiem, że to jest flet w oryginale. Moim zdaniem dźwięk, który jest użyty w bankomacie, to jest dokładnie, dokładnie ten sam dźwięk fletu, tylko został przepuszczony przez filtry po to, żeby brzmiał inaczej i brzmiał bardziej jak bankomat. Nie wiem, nigdy nie byłem jakby w Korei, więc nie jestem w stanie porównać, czy tak brzmią bankomaty tam, czy nie, ale jeśli ktoś był, możecie dać znać. Być może uważacie tak jak ja, być może uważacie zupełnie inaczej niż ja. Dajcie znać, co sądzicie w ogóle. To są takie rzeczy, dla których żyję właśnie. Bardzo lubię takie audio ciekawostki, audio dyskusje, zagadki. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapę w górę, coś tam. No, trzymajcie się, dzięki, cześć.